Rozdział 14. Obudziwszy się rano, Tomek zastanawiał się, gdzie właściwie jest. Usiadł, przetarł oczy i rozejrzał się dookoła. Wtedy zrozumiał. Był rześki, szarawy świt i niczym niezmącona cisza leśna tworzyła cudowny nastrój spokoju i lenistwa. Ani jeden listek nie drgnął. Najmniejszy nawet dźwięk nie zakłócał rozmyślań matki natury. Krople rosy jak szklane paciorki osiadły na liściach i źdźbłach trawy. Ognisko przykryte było białą warstewką popiołu i prosto do góry unosiła się cienka smużka niebieskiego dymu. Joe i Huck jeszcze spali. Gdzieś niedaleko w lesie odezwał się jakiś ptak. Inny mu odpowiedział. Po chwili rozległo się stukanie dzięcioła. Stopniowo chłodna szarość poranka zaczęła bieleć, co rusz przyłączały się nowe dźwięki i w końcu życie dało o sobie znać. Przed oczami rozmarzonego chłopca roztoczył się cudowny widok natury otrząsającej się ze snu i biorącej się do roboty. Po zroszonym liściu pełzała zielona liszka, od czasu do czasu unosząc w powietrze 2/3 swojego ciała i węsząc dookoła, by po chwili pełznąć dalej, ponieważ, jak mówił Tomek, robiła pomiary. Kiedy gąsienica sama z siebie zbliżała się do niego, siedział bez ruchu i jego nadzieje to rosły, to malały, w zależności od tego, czy szła w jego stronę, czy też zdradzała ochotę na zmianę kierunku. Gdy w końcu na pełen niepokoju moment zawiesiła w powietrzu swoje wygięte ciało, jakby się zastanawiając, i wreszcie zdecydowanym krokiem wpełzła na Tomkową nogę i powędrowała pod górę, w sercu Tomka zagościła radość, ponieważ oznaczało to, że wkrótce zdobędzie nowe ubranie. Z całą pewnością bajecznie kolorowy piracki uniform. Za chwilę, nie bardzo wiadomo skąd, zjawił się pochód mrówek i zabrał się do swojej mrówczej pracy. Jedna mrówka siłowała się dzielnie z martwym pająkiem, 5 razy większym od niej, i taszczyła go prosto do góry po jakimś pniu. Na czubek chybotliwej trawki wspięła się biedronka z brązowymi kropeczkami i Tomek, pochyliwszy się nad nią, powiedział: Biedroneczko, biedroneczko, leć do domu, twój dom się pali, dzieci zostały same. A ona rozwinęła skrzydełka i odleciała, żeby to sprawdzić. Wcale nie zdziwiło to chłopca, ponieważ od dawna wiedział, że owad ten jest wyjątkowo łatwowierny, jeżeli chodzi o pożary, i nieraz już badał tę śmieszną naiwność. Następnie zjawił się żuk gnojak, pracowicie toczący swoją kulę. Kiedy Tomek go dotknął, owad podkulił wszystkie nogi i udawał, że nie żyje. Teraz ptaki darły się już jak opętane. Na gałęzi tuż nad głową Tomka usiadł przedrzeźniacz i z dziką radością wyśpiewywał, naśladując swych bliźnich.
Potem skrzekliwa sójka śmignęła w dół jak niebieski płomyczek i siadła na gałązce tak blisko, że prawie mógł ją złapać. Przekrzywiła główkę i z nieposkromioną ciekawością przyglądała się obcym. Szara wiewiórka i coś dużego, lisowatego przemknęło w pobliżu, coraz to przysiadając, żeby przyjrzeć się chłopcom i poobgadywać ich, ponieważ dzikie stworzenia pewnie jeszcze nigdy przedtem nie widziały ludzi i nie bardzo wiedziały, czy mają się ich bać, czy nie. Cała przyroda była już teraz zupełnie rozbudzona i na dobre pogrążona w krzątaninie. Tu i ówdzie przez gęste listowie przebijały się długie włócznie słońca i na scenę sfrunęło kilka motyli. Tomek potrząsnął pozostałymi piratami, wszyscy zerwali się z okrzykiem, już po chwili rozebrani ganiali się i przewracali w przejrzystej, płytkiej wodzie mielizny. Nie czuli tęsknoty do małego miasteczka śpiącego w oddali za wielką połacią wody. Jakiś zabłąkany prąd lub niewielki przybór porwał w nocy ich tratwę, ale nawet ich to ucieszyło, ponieważ jej zniknięcie było jakby spaleniem mostów między nimi a cywilizacją. Wrócili do obozu cudownie odświeżeni, szczęśliwi i głodni jak wilki. Po chwili ponownie zapłonęło ognisko. Huck znalazł gdzieś w pobliżu źródełko z czystą wodą i chłopcy, zrobiwszy sobie kubki z szerokich liści dębu i hikory, uznali, że woda osłodzona czarodziejskim urokiem dzikiego lasu znakomicie zastąpi im kawę. Kiedy Joe kroił boczek na śniadanie, Tomek i Huck poprosili, żeby chwileczkę poczekał. Podeszli do obiecująco wyglądającego zagłębienia w brzegu i zarzucili żyłki. Na efekty nie trzeba było długo czekać. Joe nie zdążył się nawet zniecierpliwić, a już byli z powrotem, dźwigając pokaźnego okonia, parę basów i małego suma. Zdobycz wystarczającą, żeby wyżywić sporą rodzinę. Usmażyli ryby na boczku i byli zdumieni, ponieważ żadna ryba do tej pory tak wspaniale im nie smakowała. Nie wiedzieli, że im szybciej po złapaniu słodkowodna ryba znajduje się nad ogniem, tym jest smaczniejsza. Nie przyszło im też do głowy, jaki wspaniały sos można przyrządzić z noclegu pod gołym niebem, ruchu na świeżym powietrzu, kąpieli i sutej porcji głodu. Po śniadaniu wylegiwali się w cieniu, podczas gdy Huck zapalił sobie fajeczkę. Potem wyruszyli na przełaj przez las na ekspedycję badawczą. Wesoło przełazili przez próchniejące pnie i brnęli przez splątane chaszcze pośród dostojnych królów lasu, obwieszonych od koron po ziemię królewskimi insygniami dzikiego wina. Co jakiś czas odkrywali przytulne polanki obrośnięte trawą i wysadzane klejnotami kwiatów. Znaleźli mnóstwo rzeczy, które ich zachwyciły, ale ani jednej, która by ich zaskoczyła. Zbadali, że wyspa miała około 3 mil długości i ćwierć mili szerokości i że od bliższego brzegu rzeki oddzielał ją tylko wąski przesmyk, nie szerszy niż 200 yardów.
Mniej więcej co godzinę zatrzymywali się na kąpiel. To też kiedy wrócili do obozu, było już dobrze po południu. Zbyt zgłodnieli, żeby złowić coś na obiad, więc zamiast tego uraczyli się szynką na zimno i legli w cieniu, żeby sobie pogadać. Ale rozmowa szybko przestała się kleić i w końcu zupełnie zamarła. Uroczysta cisza panująca w lesie i uczucie osamotnienia zaczęły powoli odciskać swe piętno na nastrojach chłopców. Wszyscy pogrążyli się w rozmyślaniach. W ich duszę wkradł się jakiś nieokreślony niepokój. Po chwili zaczął nabierać niewyraźnych kształtów. Była to tęsknota za domem. Nawet Finn Czerwonoręki z czułością wspominał swoje przedsionki i puste beczki. Jednak wszyscy wstydzili się tej słabości i żaden nie był na tyle odważny, żeby zdradzić się ze swoimi myślami. Od dłuższej chwili do jakiejś części ich świadomości dochodził z oddali pewien szczególny dźwięk. Tak jak to dzieje się z tykaniem zegara, które się słyszy, ale się go nie zauważa. Teraz jednak ów tajemniczy odgłos stał się na tyle wyraźny, że nie sposób było go zignorować. Chłopcy podnieśli głowy, spojrzeli po sobie i wszyscy zaczęli nasłuchiwać. Na dłuższą chwilę zapadła całkowita, niczym niezmącona cisza, a następnie przypłynął do nich z oddali jakiś głęboki, złowrogi huk. A następnie przypłynął do nich z oddali jakiś głęboki, złowrogi huk. Co to takiego? Zawołał cicho Joe. Nie mam pojęcia, wyszeptał w odpowiedzi Tomek. To nie piorun, powiedział Huckleberry przestraszonym głosem, bo piorun... Cicho, powiedział Tomek. Nie gadaj, tylko słuchaj. Słuchali przez dłuższą chwilę, która ciągnęła się w nieskończoność, aż w końcu kolejny stłumiony huk zakłócił uroczystą ciszę. Chodźmy zobaczyć. Zerwali się z ziemi i popędzili w kierunku brzegu wychodzącego na miasteczko. Rozchylili zarośla nad wodą i spojrzeli w górę rzeki. Jakąś milę poniżej miasteczka dryfował z prądem mały parowy prom. Na jego szerokim pokładzie najwyraźniej roiło się od ludzi. W pobliżu parowca kręciło się mnóstwo wiosłowych łodzi, pływających w różnych kierunkach lub dryfujących z prądem, ale chłopcy nie mogli się zorientować, co robią ich pasażerowie. Po chwili z burty statku wystrzelił wielki pióropusz białego dymu, a kiedy uniósł się w górę i rozlał w leniwą chmurkę, do uszu chłopców dotarł ten sam głuchy grzmot. Już wiem, krzyknął Tomek. Ktoś utonął. No jasne, powiedział Huck. To samo robili zeszłego lata, kiedy Bill Turner się utopił. Strzela się z armaty nad wodą i wtedy gość wypływa na powierzchnię. I jeszcze bierze się bochenki chleba, wlewa w nie rtęć i puszcza na wodę. I jak gdzieś pływa nieboszczyk, to one tam podpływają i się zatrzymują. Też to słyszałem, powiedział Joe. Ciekawe, dlaczego ten chleb to robi. Wcale nie chodzi o chleb, powiedział Tomek. Tylko raczej o to, co nad nim mówią, zanim go spuszczą na wodę.
Ale oni nic nie mówią, powiedział Huck. Widziałem, jak to robili i nic nie gadali. No to dziwne, powiedział Tomek. Ale może mówią w myślach. No jasne, że tak, że też mi to nie przyszło do głowy. Pozostali chłopcy zgodzili się, że to, co Tomek powiedział, ma sens, bo przecież trudno się spodziewać, że głupi kawałek chleba bez pomocy jakiegoś zaklęcia zachowa się inteligentnie w obliczu tak poważnego zadania. Rety, szkoda, że mnie tam teraz nie ma, powiedział Joe. I mnie, powiedział Huck. Strasznie jestem ciekaw, kogo szukają. Chłopcy w dalszym ciągu przyglądali się i nasłuchiwali. Nagle Tomek doznał olśnienia i zawołał. Chłopaki, już wiem, kto się utopił. My! Od razu poczuli się jak bohaterowie. Cóż to był za wspaniały triumf! Zatęskniono za nimi, opłakiwano ich, serca krwawiły z ich powodu, lały się łzy. Ze wstydem i skruchą wspominano krzywdy wyrządzone tym biednym chłopcom. Niewczesny żal i wyrzuty sumienia nie dawały spokoju, a co najważniejsze, zaginieni byli na ustach całego miasteczka, wzbudzając zazdrość wszystkich chłopaków olśniewającą występnością swojego czynu. To było wspaniałe, a jednak warto było być piratem. Kiedy zaczęło się ściemniać, prom odpłynął do swoich zwykłych zajęć, a wioślarze zniknęli. Piraci wrócili do obozu. Pękali z dumy na myśl o własnej sławie i wspaniałym zamieszaniu, które spowodowali. Złowili kilka ryb, zrobili kolację, zjedli ją i wzięli się za zgadywanie, co też takiego myślą i mówią o nich w miasteczku. A wizja ogólnego smutku, którego stali się przyczyną, była z ich punktu widzenia niezwykle przyjemna. Ale kiedy opadł na nich zmierzch, stopniowo umilkli i siedzieli wpatrzeni w ogień, najwyraźniej błądząc myślami zupełnie gdzie indziej. Podniecenie gdzieś znikło i Joe z Tomkiem nie mogli się powstrzymać, żeby nie myśleć o pewnych osobach w domu, których ich figiel zapewne nie bawił aż tak bardzo. Pojawiły się wątpliwości, zakradł się niepokój i smutek, wymknęło się jedno czy drugie bezwiedne westchnienie. W końcu Joe odważył się wypuścić zawoalowaną sondę, żeby zbadać, co inni powiedzieliby na powrót do cywilizacji. Nie teraz oczywiście, ale... Tomek natychmiast go wyśmiał. Huck, sam jeszcze niezainteresowany, przyłączył się do Tomka i chwiejny element natychmiast złożył sprostowanie, ratując ile się dało ze swego dobrego imienia, na które padło podejrzenie o tchórzowską tęsknotę za domem. Bunt został na razie zażegnany. W miarę gęstnienia ciemności głowa Hucka zaczęła się kiwać i wkrótce rozległo się chrapanie. W ślady Hucka poszedł Joe. Tomek przez chwilę leżał bez ruchu i wsparty na łokciu uważnie obserwował pozostałych dwóch. W końcu podniósł się ostrożnie i ruszył na czworakach, szukając czegoś w trawie pośród migotliwych błysków rzucanych przez ogień. Znalazł i obejrzał kilka dużych zwiniętych kawałków cienkiej białej jaworowej kory i w końcu wybrał dwa, które najwyraźniej uznał za najbardziej odpowiednie.
Następnie klęknął przy ognisku i mozolnie wypisał coś na skrawkach kory kawałkiem czerwonej glinki. Jeden skrawek zwinął i włożył do kieszeni kurtki, a drugi umieścił w kapeluszu Joe'ego, który następnie zostawił w pewnej odległości od właściciela. Do kapelusza włożył również kilka bezcennych chłopięcych skarbów, między innymi kawałek kredy, kauczukową piłeczkę, trzy haczyki na ryby i jedną z tych szklanych kulek, znanych jako autentyczne kryształy. Następnie ostrożnie wszedł pomiędzy drzewa, skradając się na palcach, dopóki nie uznał, że już go nie usłyszą. Wtedy puścił się pędem w kierunku piaszczystej łachy.